Strażak sprawnym być musi, szczególnie strażak zawodowy, zatem uprawianie sportu funkcjonariusze tej formacji mają wpisane w obowiązki. Tym razem grali po raz 21 o Mistrzostwo Województwa Łódzkiego strażaków Państwowej Straży Pożarnej w piłce siatkowej.
Najlepsze 8 drużyn województwa łódzkiego dzisiaj przyjechało do Sieradza na finały województwa łódzkiego w piłkę siatkową. Dlaczego Sieradz? Myślę, że dlatego, że tradycja jest w Sieradzu siatkówki. Zawsze byliśmy od ich czasów w finale. 2 lata temu nawet mieliśmy Mistrzostwo Województwa Łódzkiego. Myślę, że niewiele nam zabrakło, obyśmy powtórzyli ten sukces również w dniu dzisiejszym.
W hali drugiego liceum ogólnokształcącego w Sieradzu grały strażackie reprezentacje z Łodzi, Bełchatowa, Zgierza, Piotrkowa Trybunalskiego, Tomaszowa Mazowieckiego, Pabianic, Kutna i Sieradza. Była walka, rywalizacja, ale także integracja drużyn i komend, które uczestniczyły w tym turnieju. Najlepszą okazała się drużyna Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej z Łodzi, która w finale pokonała reprezentację Komendy Powiatowej ze Zgierza. Gospodarze, strażacy z Państwowej Straży Pożarnej w Sieradzu, zajęli trzecie miejsce, zwyciężając w tak zwanym małym finale Tomaszów Mazowiecki. Dla najlepszych były puchary, dyplomy i medale.
Są to duże emocje, ponieważ spotykamy się tutaj raz w roku i bardzo rywalizujemy ze sobą pomiędzy komendami, tak? Mimo że pracujemy w jednej formacji, to i tak zaciętość, taka rywalizacja powoduje, że dajemy z siebie wszystko na tych zawodach.
Gramy już od wielu lat, także w tym roku udało nam się zająć trzecie miejsce w województwie. Wydaje mi się, że jak na taki poziom rozgrywek jest to dosyć spory sukces.
W pewnym sensie sukces dla wszystkich, bowiem strażacy muszą być sprawni, a siatkówka bardzo się do tego nadaje.
Na pewno rozwija każdą sprawność, od wytrzymałości poprzez siłę i hart ducha to przede wszystkim, tak? To, co nam jest potrzebne zawsze w naszym zawodzie. Strażak przede wszystkim musi być sprawny, a komenda, wspierając nasze pasję, jaką jest siatkówka, pomaga nam w tym, żeby utrzymać tą sprawność.
Jeżeli chodzi o aktywność fizyczną, to raczej każdy z nas prowadzi jakąś taką aktywność. Niektórzy grają w siatkówkę, niektórzy w piłkę nożną, w tenis stołowy. My akurat w piłce siatkowej się tak troszeczkę bardziej specjalizujemy. I na pewno to bardzo dużo nam daje w działaniach ratowniczo-gaśniczych, w których właściwie co służbę uczestniczymy.
Sporty pożarnicze, jest to, że tak powiem, i pływanie od wszystkich dyscyplin, zaczynając, piłka nożna, ale no, siatkówka jest naszym takim tutaj, jeśli chodzi o Państwową Straż Pożarną w Sieradzu, oczkiem w głowie komendanta.
I pewnie tak będzie dalej, choć sieradzanie zajęli dopiero trzecie miejsce. Dopiero trzecie, bowiem w przeszłości kilka razy byli mistrzami województwa.